Dzięki niemu powstała Solidarność, dzięki niemu zmienił się w Polsce ustrój, dzięki niemu runął mur berliński. Gdyby Polak nie zasiadł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku na stolicy Piotrowej, żelazna kurtyna istniałaby do dzisiaj, a polskość dawno byłaby już na wymarciu. Nie wolno nam o tym zapominać. Dziękuję Państwu bardzo. To teraz przemawiam w imieniu wydawnictwa Biały Kruk, jako wiceprezes zarządu, za to, że tak przyszliście tutaj gremialnie do nas, że możemy się spotkać z Państwem właśnie w Lublinie po raz pierwszy i bardzo nas to cieszy, że tak licznie Państwo przybyliście. Dziękuję bardzo. A ja będę mówić w związku z moją książką. Nie jest to zamach na polskość, aczkolwiek kilka egzemplarzy podpisałam w zastępstwie mojego męża, który, którego tekst tam się znajduje, Leszka Sosnowskiego. Największy z rodu Polaków. To jest już moja kolejna biografia świętego Jana Pawła drugiego. Mam na koncie czterotomowego Hetmana Chrystusa. W ubiegłym roku powstał Święty Prorok. A w tym roku dla uczczenia dwóch e, ważnych rocznic, minionej dwudziestej rocznicy śmierci Jana Pawła drugiego i sto piątej rocznicy jego urodzin, która przypadnie osiemnastego maja, właśnie w wybory, e, to warto pamiętać i warto się modlić za wstawiennictwem świętego Jana Pawła drugiego, bo to naprawdę sprawdzony orędownik. To jest nasz wspaniały papież, największy z rodu Polaków. Nie wstydźmy się tego mówić. Wszędzie podkreślajmy, że to jest wspaniały człowiek. I warto również mieć cały czas na względzie, że nasze życie wyglądałoby inaczej, nasza Polska wyglądałaby inaczej, gdyby nie minione dwadzieścia siedem lat pontyfikatu świętego papieża, prawdziwie świętego papieża Jana Pawła drugiego, którego nazywaliśmy też niekoronowanym królem Polski. A chcia-, chciałabym teraz może w jakiś sposób naświetlić, w jakim stopniu to powiedzenie o nim, że był naszym królem niekoronowanym, jest trafne. Godność królewska podkreślała suwerenność polskiej monarchii i jej miejsce w świecie chrześcijańskim. Profesor Krzysztof Ożóg pisze w swojej książce, że pamięć o Królestwie Polskim, Regnum Poloniae i godności królewskiej, które dostąpili Bolesław Chrobry, Mieszko drugi i Bolesław Szczodry, była przechowywana przez Kościół, głównie w kręgu katedr krakowskiej, gnieźnieńskiej i poznańskiej.
Szczególna rola w podtrzymywaniu tradycji o państwie polskim jako królestwie przypadła dziejopisarzom na czele z anonimem tak zwanym Galem i mistrzem Wincentym zwanym Kadłubkiem, którzy podkreślali w swych kronikach jego wielkość i potęgę zapanowania pierwszych królów. Korona była wówczas warunkiem prawdziwej suwerenności. Koniec cytatu. W średniowieczu w ówczesnej Europie korona stanowiła w sposób realny warunek suwerenności państwa. W sposób symboliczny można powiedzieć, że stanowi ten warunek suwerenności państwa do dziś, mimo odmiennych warunków prawno-ustrojowych, tak bardzo niesprzyjających chrześcijaństwu. Jan Paweł drugi dobrze o tym wiedział, sam będąc przywódcą całego Kościoła, a jednocześnie głową państwa watykańskiego, którego ustrój określa się jako teokratyczną monarchię elekcyjną. Jak wiemy, nie koronował się tiarą, potrójną koroną papieży. Ostatnim, który to zrobił, to był papież Paweł szósty, ale de facto był monarchą, tyle że takim, który uważał, że wszelka władza pochodzi od Boga, a jedynym prawdziwym władcą świata jest Bóg. Mówiono przecież o monarsze, że jest, że jest królem z Bożej łaski. Jan Paweł drugi wierzył, że został papieżem z woli Pana Boga, zrządzeniem Bożej Opatrzności. Bardzo ta jego postawa przypominała postawę najlepszych średniowiecznych władców europejskich, władców katolickich, nie wyłączając polskich, na tradycji których Karol Wojtyła został wychowany i w piastowsko-jagiellońskim gnieździe polskości został ukształtowany. W gnieździe dumnego białego orła w koronie, który współtworzył chrześcijańską historię Europy. Dlatego święty Jan Paweł drugi przestrzegał przed wizją wspólnej Europy bez Boga, przed podcinaniem chrześcijańskich korzeni Europy, przed podcinaniem chrześcijańskich korzeni Polski, słusznie prorokując, że zaprowadzi to do zagłady. Sam uważał się...
Ksiądz, ksiądz dotarł, także właśnie witamy, bardzo się cieszymy.
Mogę kontynuować?
Tak, woda jest, proszę.
Sam uważał się za dumnego sukcesora polskiej tradycji i kultury chrześcijańskiej, za sukcesora świętego Stanisława biskupa i męczennika. A to wszystko do dziś, symbolizuje do dzisiaj katedra wawelska, w której skarbcu przechowywane są królewskie insygnia, nawet jeśli dzisiaj są nieliczne, a w niektórych przypadkach są to kopie.
To jednak zgodnie z tym, co przed wiekami pisał błogosławiony Wincenty Kadłubek, początek cytatu, on, Bóg, sam jeden wie, kiedy ma się zmiłować nad narodem i podźwignąć go z ruiny. Przeto aż do naszych czasów zachowuje wszystkie insygnia królewskie, a mianowicie koronę, berło i włócznie schowane w skarbcu katedry w Krakowie, który jest stolicą i siedzibą królewską, aż przyjdzie ten, który powołany jest przez Boga jak Aaron i dla niego one są odłożone. Koniec cytatu. Niestety insygniów królewskich nie ma już. Zniszczyli je bezpowrotnie Prusacy w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy Kraków został zajęty chwilowo przez wojska monarchii Hohenzollernów. Włamali się oni wtedy do skarbca koronnego na Wawelu i wykradli nasze insygnia. Najprawdopodobniej w tysiąc osiemset jedenastym roku Prusacy e, przetopili polskie korony, niwecząc, jak pisze profesor Kucharczyk, materialny ślad polskiej królewskiej suwerenności. Z kolei insygnia Augusta trzeciego przywłaszczył sobie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Hans Frank i kazał wywieźć w głąb Rzeszy. Zwycięskimi znakami Polaków pozostały jednak do dziś nasycone chrześcijańską symboliką godność królewska jako taka, korona, berło, jabłko panowania i ukoronowany orzeł. Kardynał Karol Wojtyła poszedł na tron świętego Piotra z tronu świętego Stanisława, patrona Polski, ale też, jak sam mówił, patrona ładu, ładu moralnego. O stołecznej roli Krakowa jako siedziby króla decydował właśnie patronat świętego Stanisława nad dziełem zjednoczenia królestwa i to, że główne zaplecze polityczne monarchy znajdowało się w Małopolsce. Po śmierci prymasa kardynała Wyszyńskiego, niekoronowanego króla Polski, który przez długie lata przeprowadzał polski naród przez Morze Czerwone komunizmu, Jan Paweł drugi przeniósł po nim tę symboliczną koronę Polski. A można powiedzieć nawet, że to swoje przywództwo zaznaczył już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy stał na Placu Zwycięstwa i wołał, żeby Duch Święty zstąpił i odnowił oblicze tej ziemi. W każdym razie najpóźniej e, przejął tę koronę trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy w naszej ojczyźnie wprowadzony został stan wojenny i cały naród został uwięziony, został pozbawiony wolności. Wtedy przemawiał w naszym imieniu, wstawiał się za nami także na arenie międzynarodowej, pomoc dla nas organizował, która płynęła szerokimi strumieniami z całego świata, o czym dzisiaj nie chce się pamiętać i znajdują się inni e, przywódcy, którzy używają, że, uważają, że to ich jest zasługa.
Jan Paweł drugi jako niekoronowany król miał obowiązki w stosunku do Boga, Kościoła i wiernych. Swoje królowanie rozumiał jako służbę wobec Boga, Kościoła i ludu Bożego, w tym wobec swoich rodaków. Sprawował swe rządy niczym średniowieczny władca, który składał przysięgę, zobowiązując się do sprawowania sprawiedliwych rządów, zachowywania przywilejów Kościoła i okazywania należnego szacunku możnym duchownym i możnym świeckim. W średniowiecznym powszechnym przekonaniu król jako pomazaniec Boży stawał się obrazem Boga, powołanym do sprawiedliwego rządzenia powierzonym sobie ludem z jego łaski oraz do prowadzenia swoich poddanych do zbawienia. Król był głową królestwa pojmowanego na kształt ciała. Władza królewska umocowana w Bogu stawała się zatem najważniejszym zwornikiem wspólnoty państwowej i narodowej. Tak też traktował swoją papieską posługę, a wcześniej arcybiskupią i kardynalską święty Jan Paweł drugi. Powszechnie wiadomo, że miłował pokój, prawdę i sprawiedliwość. Był władcą mądrym i roztropnym, opiekunem i obrońcą uciśnionych, napominał błądzących. Jak dobry monarcha uważał, że każdy system prawny stworzony przez człowieka podporządkowany jest prawu Bożemu i prawu natury. Wychowywał nasz naród w odwadze do podejmowania wyzwań, do bycia ambitnym, do tego, aby nie bać się wielkości, aby nie zginać karku przed ideologiami. Chciałby polski naród ochrzczony trwał przy swoim dziedzictwie wiary, by się go nie wstydził, by nim żył w życiu osobistym i społecznym, by polskie, narodowe i chrześcijańskie wartości głosił i przekazywał je kolejnym pokoleniom. Święty Jan Paweł drugi roztaczał blask majestatu, bez wątpienia, wskazując na jedyny majestat Boga, bowiem wszędzie, w centrum każdego zgromadzenia stawiał Chrystusa. Jakże to symptomatyczne, że kanonizując jedynego króla Polski, Jadwigę, ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, mówił o niej tak, jakby opisywał swoje własne przemyślenia i przemodlenia, swoje własne doświadczenia ze sprawowania władzy. Mamy wszelkie prawo sądzić, że opierał je na tych samych pryncypiach co Jadwiga. Miał bowiem zwyczaj od najmłodszych lat uczyć się od najlepszych. Tak mówił więc o świętej Jadwidze. Od Chrystusa Wawelskiego przy tym czarnym krucyfiksie, do którego pielgrzymują krakowianie co roku w Wielki Piątek, nauczyłaś się, Jadwigo, dawać życie za braci. Twoja głęboka mądrość i szeroka aktywność płynęły z kontemplacji, z osobistej więzi z ukrzyżowanym. Tu zyskiwały słuszną równowagę, dlatego nigdy nie utraciłaś tej najlepszej cząstki obecności Chrystusa.
Jan Paweł drugi podkreślał sposób sprawowania władzy przez świętą Jadwigę. Na, odwołując się najpierw do cytatu z Ewangelii Świętego Mateusza. Wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Lecz kto by chciał między wami być, stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. I papież dalej mówi. Głęboko wniknęły w świadomość młodej władczyni z rodu Andegawenów te słowa Chrystusa. Najgłębszym rysem jej krótkiego życia, a zarazem miarą jej wielkości jest duch służby. Swoją pozycję społeczną, swoje talenty, całe swoje życie prywatne całkowicie oddała na służbę Chrystusa. A gdy przypadło jej w udziale zadanie królowania, oddała swe życie również na służbę powierzonego jej ludu. To tak jakbyśmy y, mówili o sposobie y, panowania świętego Jana Pawła drugiego. Nie inaczej postępował on wobec swojego narodu, z którego się wywodził. Również duch służby ożywiał jego społeczne zaangażowanie i z rozmachem zagłębiał się on w życie polityczne swej epoki. Papież mówił o Jadwidze, że potrafiła łączyć wierność chrześcijańskim zasadom z konsekwencją w bronieniu polskiej racji stanu. Polskiej racji stanu. Podejmując wielkie działania na forum państwowym i międzynarodowym, niczego nie pragnęła dla siebie, podobnie jak Jan Paweł drugi. To wszystko stało się również udziałem świętego Jana Pawła drugiego jako niekoronowanego króla Polski, który zmobilizował swój naród do tego, by przestał zginać kark pod jarzmem komunizmu. Dodawał odwagi i sił także mocą swojego papieskiego autorytetu. Dzięki niemu powstała Solidarność, dzięki niemu zmienił się w Polsce ustrój, dzięki niemu runął mur berliński. Gdyby Polak nie zasiadł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku na stolicy Piotrowej, żelazna kurtyna istniałaby do dzisiaj, a polskość dawno byłaby już na wymarciu. Nie wolno nam o tym zapominać. Dziękuję Państwu.
Kim naprawdę był Jan Paweł drugi? Jak pochylał się nad biednymi, przychodził do dzieci, do młodzieży, do szpitali. Kochany i drogi Ojcze, święty Janie Pawle drugi, nigdy Cię nie zapomnimy. Wydawnictwo Biały Kruk przedstawia fragment książki Jolanty Sosnowskiej i mistrza fotografii Adama Bujaka, największy z rodu Polaków. Od samego początku wszyscy czuli jego wielkość, ale była to wielkość płynąca w mniejszym stopniu ze sprawowanej funkcji, a bardziej z wyraźnie emanującego charyzmatu, prawdziwego, a nie tworzonego tylko przez media i marketing. Kiedy to słowo charyzmat powinno się brać w cudzysłów, a najlepiej wcale go nie stosować wobec celebrytów czy innych tak zwanych gwiazd życia publicznego.
Jakże wielu czuło owo niezwykłe promieniowanie osoby świętego Jana Pawła drugiego. Padano na kolana przed nim wprost na bruku, z potrzeby serca, a także aby oddać mu głęboki szacunek. Bynajmniej nie dlatego, że wymagała tego jakaś dworska, watykańska etykieta, że tak wypadało się zachować w papieskim otoczeniu. To było spontaniczne, bo on swoją osobowością tak po prostu potrafił na ludzi oddziaływać. Po bratersku albo wręcz po ojcowsku, wzbudzając ciepłe albo nawet gorące uczucia połączone z wielkim respektem. Widać też na wielu zdjęciach, że rodzice przyklękli z radością przed świętym Janem Pawłem drugim razem ze swoimi dziećmi, ucząc je swą własną postawą szacunku wobec największego z rodu Polaków. To określenie pojawiło się już na początku pontyfikatu i było potem stosowane powszechnie przy bardzo wielu okazjach, w tysiącach miejsc, przez ludzi Kościoła, ale też przez polityków oraz publikatory. Także przez tych, którzy po latach mieli go postponować, obdzierać z wielkości i wrzeszczeć, że Polskę trzeba odjaniepawlić. No cóż, faryzeuszy i Judaszów nigdy nie brakowało. Klękali przed nim także artyści, przecież dobrowolnie, co utrwalone zostało choćby na zdjęciach ze spotkania w warszawskim Teatrze Wielkim ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku z przedstawicielami środowisk twórczych i naukowych, podczas którego przedstawiono fragment trzeciego aktu opery Stanisława Moniuszki Halka. Gdy Jan Paweł drugi wszedł po spektaklu na scenę, zespół śpiewaków i tancerzy otoczył go kołem, a ci stojący naj-, najbliżej przyklękli. Niektórzy w uniesieniu chwycili jego dłonie, przytulając do nich swoje policzki. Niezapomnianym pozostanie, że kiedy schorowany i unieruchomiony siedział już na wózku inwalidzkim, wszyscy, mający przywilej zbliżyć się wtedy do niego, przyklękliśmy. Z wyjątkiem świętego Jana Pawła drugiego, żadnego kościelnego hierarchy nie pocałowałam w pierścień, ale to był przecież papież z rodu Polaków. Szlachetny człowiek od najmłodszych lat, podążający wiernie za Chrystusem, całe życie wiernie głoszący Jego naukę i aż do ostatniego tchu wiernie stojący na straży tej wiary depozytu. A używając jeszcze więcej patosu, to był przecież i jest nadal nasz największy skarb narodowy. Ten patos i ta górnolotność wydają mi się tu jak najbardziej usprawiedliwione, szczególnie zważywszy na ocean brudów, oszczerstw i inwektyw, które po śmierci Ojca Świętego zostały na niego wylane przez ludzi.
którzy na śmierć i życie prowadzą walkę z Bogiem oraz Kościołem. Jan Paweł drugi był bowiem niezłomnym i bezwarunkowym głosicielem, orędownikiem i obrońcą cywilizacji Chrystusowej przeciw coraz bardziej agresywnej i niszczącej świat cywilizacji śmierci, której wyznawcy prowadzą obecnie ludzkość w przepaść ku zagładzie. Jakże łatwo za życia świętego Jana Pawła drugiego szermowano określeniem nasz papież, nasz ojciec. Powtarzano te słowa, gdy było to w modzie, gdy może podniosło to nasz własny prestiż i na fali jego światowego sukcesu, jego światowej popularności, jego światowej sławy unosiło i nas. Tym bardziej więc dzisiaj, kiedy jest to wyrazem płynięcia pod prąd, kiedy zachwyt i podziw wobec papieża Polaka są nawet oznaką cywilnej odwagi i niezłomności, nie unikajmy przypomnienia, że święty Jan Paweł drugi naprawdę jest największym z rodu Polaków. Wielu z nas ma jeszcze niezażarte w pamięci te chwile, gdyśmy go słuchali, gdyśmy na niego patrzyli, gdyśmy razem z nim sławili Pana Boga i wznosili modły. Kiedyśmy prosili, błogosław Boże papieża, pierwszego z rodu Polaków, Tobie go dzisiaj powierza cała Polska i Kraków. Odwołajmy się do tamtych wydarzeń i przeżyć, by również potomni mogli przekonać się o wielkości świętego Jana Pawła drugiego. Witajcie na kanale Białego Kruka. Bardzo się cieszę, że znowu jesteście z nami. Mam nadzieję, że spodobała Wam się książka Największy z rodu Polaków. Tak dodam od siebie, że książka jest poświęcona Janowi Pawłowi drugiemu w dwudziestą rocznicę śmierci. Dlaczego jest dla nas ważna? Ważna jest dla naszych rodzin, dla Kościoła Polskiego, dla Solidarności. Zatrzymajmy tą falę nienawiści i hejtu. Nie pozwólmy na to, aby we własnym narodzie największy z rodu Polaków był wyśmiewany. W ręku trzymam dowód. Książka, która pokazuje nam, kim naprawdę był Jan Paweł drugi. Jak pochylał się nad biednymi, przychodził do dzieci, do młodzieży, do szpitali. Kochany i drogi Ojcze, święty Janie Pawle drugi, nigdy Cię nie zapomnimy. Pamiętajcie, żeby zostać z nami na kanale, subskrybujcie nasz kanał, piszcie komentarze, dawajcie lajki, polecajcie swoim znajomym. Robimy to wszystko dla Was.